A my jako młodzi ludzie, nawet jeśli się dostaniemy do Rady Miasta, no to przecież nie staniemy się milionerami, to nas wszystko będzie dalej dotyczyć, te realne problemy, tak? I nam zależy, żeby tutaj zbudować lepszą przyszłość dla nas wszystkich. I, i to jest takie, takie główne przesłanie, dlaczego młodzi powinni kandydować, dlaczego młodzi powinni starać się tą lepszą przyszłość budować właśnie samodzielnie. Dlatego, drodzy wyborcy, wyciągnijcie wnioski sami. Uważam, że jako młodzi ludzie razem z wami mamy jakby najlepsze, najlepsze intencje, najlepszy interes w tym, żeby poprawić sytuację Białegostoku, żeby młodym ludziom żyło się lepiej. Dlatego siódmego kwietnia głosujcie na SpozaSitwy. Dziękuję. Teraz głos zabierze mój kolega Kornel.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kornel Korolko, startuję z drugiego okręgu, z ostatniego miejsca. Ostatnie, ale nie gorsze niż cała reszta. Jestem najmłodszym z naszych kandydatów yy, i ostatnio bardzo dużo rozmawiam z moimi rówieśnikami, może troszkę też starszymi. Yy, I pierwszy problem, o jakim wszyscy mówią, to są ceny naszych autobusów. Są one jednymi z najdroższych w Polsce, co bardzo utrudnia życie młodym ludziom, którzy często będąc nawet na studiach, czy już wyprowadzając się od rodziców, muszą liczyć każdy grosz, a pomoc w zmniejszeniu cen biletów mogłaby usprawnić budżet młodych ludzi. Jako radny bym chciał również skupić się na wydarzeniach kulturalnych, żeby w Białymstoku się coś działo, żeby było więcej koncertów, więcej może jakichś spotkań autorskich, tego typu rzeczy. I myślę, że to mogłoby aktywizować młodzież do chęci rozwoju, nawet w kierunku kulturalnym. I tak, jako radny bym, będę oczywiście używał pomocy moich kolegów, na przykład tutaj kolegi Andrzeja, który y, po urzędach i na zebraniach radnych bywał wiele razy. Y, takie doświadczenie jest bardzo cenne, bo dalej się uczę. Y, I pomoże mi to zrozumieć perspektywę starszych osób, którzy niekoniecznie zawsze rozumieją perspektywę osób młodych. Więc proszę Was o, o swój głos i walczmy o Białystok. Dziękuję.
Ja nazywam się Patryk Olęcki, startuję z okręgu numer pięć, czyli Dziesięciny, Wysoki Stoczek, Antoniuk i tam okolice. Ja już jestem po studiach, już od dawna pracuję, utrzymuję się sam siebie i swoją rodzinę i reprezentować w Radzie Miejskiej chciałbym głównie osoby przedsiębiorcze, młode, ambitne, osoby, które są pełne energii, wiedzą, co chcą robić, I dziś, jeśli tego nie robią, to głównie z tego powodu, że miasto wraz z władzami centralnymi, czyli z państwem, rzuca nam kłody pod nogi. Ciężko jest przykładowo zakładać firmę, kiedy wiemy, że trzeba od razu płacić wysoki ZUS, niezależnie od tego, czy mamy, czy mamy zysk po pierwszych miesiącach, czy nie. Ciężko jest kup-, kupić czy wynająć lokal, kiedy wiemy, że niezależnie od tego, czy będziemy mieli zyski, i tak trzeba zapłacić maksymalną stawkę podatku od nieruchomości przeznaczonych pod działalność gospodarczą. Ciężko jest prowadzić klub sportowy. Tu akurat jestem też działaczem sportowym i wiem dokładnie, jak to wygląda, jak wygląda perspektywa młodych klubów. A propos jeszcze młodych klubów, wtrącę, że Białystok i całe Podlaskie ogółem jest jedynym województwem na mapie Polski, które nie ma B-klasy. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, że jest takie województwo, które nie ma tej słynnej B-klasy, która szczyci się często w każdym województwie tym, że jest to liga dla zabawy. My takiej ligi nie mamy. I nie mówię o tym, żeby miasto miało taką ligę zakładać. Mówię o tym, żeby miasto po prostu nie przeszkadzało młodym ludziom, młodym zawodnikom do tego, by się zrzeszać w kluby sportowe, by im się chciało działać. Jak to wygląda dzisiaj w Białymstoku? Wynajem boiska przy stadionie, przy Jagiellonii jest to koszt mniej więcej około trzysta złotych za półtorej godziny. Ogromna kwota. Jeśli klub chce trenować dwa razy w tygodniu, no to policzmy sobie na szybko, tak? To jest sześćset złotych tygodniowo, razy cztery tygodnie, dwa tysiące czterysta złotych. dwa tysiące czterysta złotych za, za to, by móc trenować na białostockim treningu, na białostockim boisku, tak? To są potężne kwoty dla młodych, raczkujących klubów. Tak samo jeśli chodzi o MOSP, o, o stadion, który został wybudowany za nasze pieniądze. Czemu białostockie kluby mają płacić tak wysokie kwoty? I czemu monopol na działanie na takich boiskach ma tylko MOSP właściwie? I żeby się wkraść w, w, w te dobra, które oferuje nam boisko mospowskie, że tak powiem, przy, przy ulicy Świętokrzyskiej, no to trzeba mieć jakieś znajomości, bo bez tego ciężko się wkręcić. Odbijamy się od ściany, zawsze jest hasło, że a tu nie ma, tu nie ma miejsc, tu, tu, tu nie, tu będzie dla was dwa tysiące i takie zaczynają się negocjacje. Generalnie widać dość sporą dyskryminację takich młodych, raczkujących klubów. Trzecia sprawa, chodzi o kulturę. Jeśli chodzi o rozwój kultury, zwróćcie uwagę, że jak ja pytam młodych ludzi w szkołach czy, czy w różnych kręgach, gdzie chcieliby zamieszkać, często mówią mi, że w Stanach Zjednoczonych. Czy w Stanach Zjednoczonych mamy domy kultury? Nie mamy oczywiście. Czy w Stanach Zjednoczonych są kluby, kapele muzyczne? Oczywiście, że są.
Jakie kapele mamy najbardziej znane na świecie? Te, które pochodzą ze Stanów Zjednoczonych. Dlatego moim celem jest dążyć do tego, żeby pobudzić białostocką przedsiębiorczość, wyzwolić energię z mieszkańców, a to można zrobić tylko wtedy, kiedy miasto nie będzie przeszkadzało. Przykładowo, jeśli chodzi o domy kultury, konkret. Jest ustawowy wymóg związany z ustawą o działalności kulturalnej do tego, żeby był przymus na każdą gminę, że musi być jakiś ośrodek kultury, który dba o rozwój i duch artystyczny w mieszkańców. Ja natomiast jestem zwolennikiem tego, żeby ośrodki gminy, okej, jeden musi być, no to niech, niech już będzie ten jeden, który zatrudnia dyrektora i pracowników, ale pozostałe ośrodki można zmienić jako miejsca, które będą udostępniały sale na wynajem dla młodych zespołów, które będą chciały sobie pograć ze swoim sprzętem, albo dla firm, albo dla stowarzyszeń, które będą to robić za swoje. Czemu starsi ludzie, którzy tutaj chodzą po rynku, mają dopłacać się ze swoich podatków do funkcjonowania jakichś innych e, zachcianek młodych ludzi? Niech każdy płaci sam za siebie, a miasto niech po prostu nie przeszkadza, niech da nam się młodym ludziom rozwijać. Tego e, oczekujemy e, i mam nadzieję, że dziś ten głos e, takiego sprzeciwu wobec e, radykalnych podwyżek podatków, które obserwujemy od kilku lat, i sprzeciw wobec rozrzutności miasta wybrzmiał dość wyraźnie. Dlatego mam nadzieję, że będziecie głosowali na nas, bo my jesteśmy spoza sitwy, jako jedyny niezależny komitet wyborczy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jak widzicie Państwo, mamy również młodych kandydatów na naszych listach, nie tylko tych doświadczonych, doświadczonych życiowo. Nie ma wśród nas doświadczonych radnych, nie ma wśród nas doświadczonych, doświadczonych polityków, żadnych polityków w zasadzie, a, a, ale jesteśmy doświadczeni życiowo i słuchamy tych ludzi, którzy chcą się doświadczać życiowo w dobrych warunkach. Może któryś z kolegów jeszcze chce coś powiedzieć, to bardzo, bardzo proszę, bardzo proszę.
Ja bym coś, jeśli można, panie Jarosławie. Szanowni Państwo, jak sami widzicie, są wśród nas, tak jak ja, siwowłosi, jak tutaj kolega Krzysztof, ale mamy potencjał, bo mamy młodych ludzi, czyli tych, którzy chcą naprawdę coś zmienić, żeby tą sitwę, żeby ta sitwa się skończyła w Białymstoku. Króciutko, dziękuję.
Bardzo Państwu dziękujemy, chyba że macie Państwo, dziennikarze, jakieś pytania, to bardzo chętnie odpowiemy.
Ja mam takie pytanie, bo to, co ty powiedziałeś, generalnie pamiętam taką dyskusję o kulturze w Białymstoku, dlaczego jest źle. <laughs> I był taki przykład podany, że na przykład w Islandii w każdej szkole Jest sala prób, gdzie jest zapewniony sprzęt i dlatego podobno w całej Islandii jest więcej zespołów też na świecie znanych. Islandia ma chyba trzysta tysięcy mieszkańców, tyle co Białystok, niż w całej Polsce.
Mhm. Mhm.
<laughs> Bo po prostu ma, to, co powiedzieliście, jest chyba z dziesięć domów kultury w Białymstoku. Ale w żadnym, jak młodzież by chciała pójść i powiedzieć, że czy my możemy tu mieć próby zespołu rockowego? Nie.
No właśnie.
Są może tam kursy gry na keyboardzie, na gitarze akustycznej, może i szachy, może i warcaby, tak? Ale muzyka rockowa, hip-hopowa, czy nie wiem, jakakolwiek, tak? Nie.
No właśnie.
Ja znam trochę młodych zespołów, trochę siedzę w tym środowisku yy, i uwierzcie Państwo, że jeżeli młodzi ludzie chcą zajmować się kulturą, to sami to znajdą, sami to zrobią, sami się zorganizują, sami nawet sobie zarobią często na instrumenty, które są coraz droższe, nie tanieją, ale lu- ludzie młodzi naprawdę chcą coś robić, nie chcą tylko siedzieć, chcą pracować, chcą przede wszystkim żyć w lepszym mieście.
I tu jeszcze odpowiadając na twoje pytanie właśnie, e, co do przykładu Islandii, to jest bardzo dobry przykład, e, bo moim zdaniem właśnie jeśli chodzi o krzewienie kultury e, wśród młodych w narodzie, e, powinno się odbywać właśnie e, głównie w szkołach albo w różnego rodzaju szkółkach, które będą prowadzone przez e, instytucje e, już bardziej dobrowolne. Niech e, rodzice, jeśli wiedzą, że mają utalentowane dzieci, e, to niech e, płacą e, tej prywatnej osobie, instruktorowi czy komukolwiek, kto będzie chciał ich pouczyć e, danej, e, e, danej gry na jakimś instrumencie. E, Niech, niech sami opłacają te środki, a szkoła jako miejsce czemu miałaby nie udostępnić e, sali? E, To jest e, dla nich mały koszt. I tak mają szkołę i tak. E, Więc e, to nie jest duży koszt, a mogłoby...
Po lekcjach sale stoją puste czasami, tak?
No dokładnie tak.
Mhm.
E, Często wiąże się to tylko z tym, że nie ma na przykład jakiegoś ochroniarza, który by pilnował tego dobytku, ale to, y, to, to właśnie dokładnie tak.
Mhm. Nie ma chęci chyba po prostu, bo stróż czasami siedzi całą dobę w szkole, tak?
To się często wiąże z chęciami.
Ale nie chce mu się pójść, wziąć kluczy, otworzyć, zamknąć potem, bo...
E, Dlatego jest kilka prostych zmian, które można zrobić bez dodatkowych kosztów, y, które znacznie ułatwią młodym dostęp do kultury i sportu, bo w sporcie tak samo można wykorzystać z miejskich ośrodków y, sportowych.
Mhm.
Czemu nie?
Mhm. Tak to samo, tak samo słyszałem, tak.
Tylko musi być chęć, musi być chęć, miasto nie może przeszkadzać, a miasto cały czas nam przeszkadza właśnie.
O przyszkolnych boiskach Orlikach na przykład, że ktoś przychodził, chciał pograć w piłkę, tak, a stróż na przykład mówi, nie, nie, po godzinie siedemnastej to już szkoła jest zamknięta.
Tak.
Szanowni Państwo, moglibyśmy tak godzinami rozmawiać na temat potrzeb młodych ludzi, na temat prostych bardzo pomysłów, jak te potrzeby zaspokajać.
No właśnie.
Bardzo prostych. Wystarczy chcieć, mam nadzieję, że nowa Rada Miasta z naszym udziałem pochyli się bardziej nad takimi bardzo prostymi rzeczami, jak choćby otwarcie bram szkół po godzinie szesnastej czy po godzinie siedemnastej, aby na tych naszych wspólnych, fajnych orlikach czy innych boiskach szkolnych, na infrastrukturze miejskiej można było pokopać piłkę.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy, że mimo tak słabej pogody dzisiaj do spotkań zdecydowały się media, aby uczestniczyć w naszej konferencji prasowej. Zapraszamy jak zwykle do śledzenia naszych kanałów, do śledzenia mediów, do śledzenia naszej strony internetowej spoza sitwy kropka p l, a i tradycyjnie siódmego kwietnia prosimy o głos na Spoza Sitwy. Dziękujemy uprzejmie. Do zobaczenia.